Witam Was serdecznie. Och, dziś odrobina relaksu, upał straszny. Mam chwilę, chwilę przerwy, także spotykam się dzisiaj z Wami, żeby pogadać chwilę o rzeczy chyba nie najważniejszej w wędkarstwie, ale takiej, która sprawia nam ogromną, ogromną przyjemność nam wędkarzom i rzeczy bardzo, bardzo istotnej, a mianowicie chciałbym dzisiaj pogadać o najlepszej wędce muchowej. Oczywiście w, w moim zdaniem najlepszej wędce muchowej, bo jest to bardzo, bardzo subiektywne, kto jaką wędkę muchową lubi najbardziej. I chciałbym dzisiaj z Wami porozmawiać, powiedzieć kilka słów na podstawie swoich doświadczeń wieloletnich na temat przyponów muchowych. Części zestawu, którą uważam, że jest bardzo, bardzo istotna, jeśli chodzi o nasze łowienie. Zacznę od wędki. Słuchajcie, ja bardzo, bardzo lubię wędki szybkie, od wielu lat używam szybkich wędek. Natomiast w dniu dzisiejszym przy ogromnym wyborze wędzisk, jakie są na naszym rynku, najlepszą wędką, moim zdaniem, jaka jest w tej chwili na rynku, a to zdanie wynika z tego, że jestem zadowolony, usatysfakcjonowany z używania tego wędziska zarówno przy delikatnym łowieniu, jak i przy łowieniu zestawami cięższymi. To jest wędka firmy Orvis, najnowszy wypust Heliosa. Helios trzy, w tym wypadku jest to wędzisko, które oznaczone jest literką D, bo mamy dwa rodzaje tych nowych Heliosów, to jest F i D. Literka F oznacza feeling, tak to katalogowo dzisiaj mamy oznaczone i jest to rzeczywiście wędka, którą można by porównać do Full Flexa i ta wędka oznaczona literką D, czyli distance, i to jest Tip Flex, bardzo szybkie wędzisko. Natomiast jest to wędzisko w tej chwili uznane za najlżejszą wędkę, jaka jest dostępna. Natomiast blank jest na tyle dopracowany, że ta wędka kapitalnie pracuje pod linką. Zresztą słuchajcie, popatrzcie chwilę, ja tą wędką porzucam, zobaczcie, jak to wygląda podczas samego rzucania, a ja zaraz do Was wrócę i kilka słów jeszcze o tej wędce opowiem.
Ja tego typu wędzisk używam zarówno w klasie cztery, sześć, osiem i dziesięć. Eee, używałem wcześniejszych modelów, modeli, przepraszam, e, Heliosa dwójki, zresztą mam jeszcze ciągle i, i, i bardzo jestem zadowolony. I powiem szczerze, że jak wszedłem w posiadanie Heliosa dwa, nie wyobrażałem sobie za bardzo, jak można zmodyfikować, jeszcze ulepszyć tą wędkę. I rzeczywiście ten nowy wypust, jest to wędka, która nie przenosi drgań. Blank, który nie przenosi drgań, jest bardzo niewiarygodnie dynamiczny. Rzucanie na dużą odległość, operowanie w trudnych warunkach wietrznych jest bardzo, bardzo wygodne. Dostosowując do tego różne linki, można świetnie sobie radzić zarówno z delikatnymi, malutkimi, suchymi muszkami, jak i z dużymi streamerami w wyższych klasach tych wędek, czy ciężkimi na przykład nimfami. Bardzo, bardzo wygodnie się rzuca ze względu właśnie na dynamikę tej wędki. I jak ja, słuchajcie, rozpocząłem dzisiaj to, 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 o czym mówię, to wspomniałem, że to nie jest najważniejsza rzecz dla nas wędkarzy. I rzeczywiście, słuchajcie, wędziska są tym narzędziem, tą częścią tego naszego zestawu, który oczywiście jest istotny, ale w dużej mierze to, jakim wędziskiem się posługujemy, to wynika z naszych bardzo, bardzo osobistych preferencji. Jedne osoby wolą wędki dużo, dużo wolniejsze. Inni, tak jak ja, posługują się wędkami bardziej dynamicznymi. Eee, używamy wędek dłuższych, krótszych. Niejednokrotnie spotykam się z osobami, które bardzo lekko łowią wędkami w klasie dwa, trzy. Eee, ja osobiście najniższą wędkę, jeśli chodzi o to, jakiej klasie, to mam wędkę czwórkę. Zresztą tak jak kiedyś wspominałem, mam wędki co dwie klasy, dwójkę, czwórkę, szóstkę, ósemkę, dziesiątkę i dwunastkę. I polecam każdemu z Was spróbowania różnych wędzisk. Ja wiem, że czasami ceny tych, tego sprzętu bywają zaparowe i nie możemy sobie pozwolić na pewne wędki, na pewne wędziska, natomiast próbujcie. Bo czasami może się okazać, że wędka zupełnie niedroga, w bardzo przystępnej cenie będzie bardzo Wam odpowiadała, odpowiadała Waszemu łowieniu. Natomiast istotne jest to, żebyście zdawali sobie z tego sprawę, w jakich warunkach, gdzie, na jakie ryby jakimi przynętami będziecie łowić i dobierali te wędziska, uwzględniając te czynniki. Nie ma wędki uniwersalnej, o tym też już wcześniej kiedyś mówiłem, która by się nadawała do wszystkiego. Oczywiście są takie wędziska, którymi można łowić i suchą muchą, i e, streamerem lekkim, e, przy wypadku na przykład łowieniu pstrągów, e, na przykład w klasie pięć, dziewięciostopowe wędki. Są to wędki, które pozwalają na to, żeby dla kogoś, kto zaczyna swoją zabawę, czy też najzwyczajniej w świecie nie stać go na to, żeby miał kolekcję wędek, może sobie pozwolić na to, żeby zacząć od, od takiej piątki i, i jeżeli będzie czuł potrzebę sięgania po kolejne wędziska, to jak najbardziej można tego spróbować. Ja kiedyś, rozpoczynając tego vloga, mówiłem o tym, że będę mówił o firmach, będę mówił o markach, będę mówił o sklepach i to nie wynika z tego, że ja chcę kogoś zareklamować, absolutnie, dlatego że nie mam żadnego problemu, żeby chwalić czy też polecać to, co używam sam, co sprawdziłem przez lata i mieć opinię nie do końca dobrą na temat pewnego sprzętu czy różnych marek, z którymi po prostu przy spotkaniu podczas używania okazywało się, że coś mi osobiście nie pasowało. Stąd też miejcie to na uwadze, że to jest tylko i wyłącznie moja, e, moje spojrzenie na to, e, a nie jest to e, najwyższa mądrość, czy też coś, do czego wszyscy muszą podejść z uznaniem. Każdy z Was może mieć zupełnie, zupełnie inne zdanie na ten temat. Natomiast polecam Wam tą wędkę. Spróbujcie kiedyś, jak będziecie mieli okazję, spróbować tych wędek na przykład można we wrocławskim Flyhouse'ie, który jest dystrybutorem sprzętu Orvisa, ale też na przykład krakowski Salar ma w swojej ofercie wędki Orvisa. Wiem, że u Bogdana Gawlika można te wędki też kupić, jeszcze na pewno w kilku innych sklepach. Także jak tylko będziecie mogli spróbować nawet na sucho, nie nad wodą, weźcie taką wędkę, spróbujcie, porzucajcie, zobaczycie. Jest ogromna <laughs> różnica, jest, jest totalnie różnica. Ja mam, ja mam sporo wędek różnych innych i yy, czuję, jak, jak zupełnie ten blank inaczej pracuje, jak wygodnie tą wędką się rzuca. Słuchajcie, druga, drugi temat, druga sprawa, o jakiej chciałem Ci pogadać, to trochę więcej chciałbym powiedzieć, to jest temat, który w naszym zestawie muchowym jest, ta część tego zestawu jest chyba najistotniejszą, jeśli jedną z najbardziej istotnych, a wiem, że wielu kolegów wędkarzy nie przykłada kompletnie wagi do, do tej części zestawu, a mianowicie przypon.
Ja poprosiłem mojego kolegę Piotrka, którego serdecznie pozdrawiam, żeby podpowiedział mi, co chciałby usłyszeć w tym vlogu, o czym chciałby, żebym ja po, pomówił. I znowu postaram się przekazać w wielkim, wielkim skrócie, w wielkiej pigułce kilka szczegółów dotyczących przyponu, ich długości, średnic, dlaczego używać, w jakiej sytuacji przyponów fluorokarbonowych, w jakich sytuacjach przyponów klasycznej żyłki nylonowej. Zacznę, słuchajcie, od metody suchej muchy, bo to jest ta ukochana przez nas wędkarzy muchowych metoda i to jest ten czas letni, kiedy suchą muchę można używać. Używa się najczęściej. Ja do połowu na suchą muchę pstrągów w rzece, czyli tych ryb, które najczęściej łowimy. Oczywiście poławiamy też klenie, wielce jazie, można łowić karpie, bolenie na suchą muchę. Wielu kolegów bardzo skutecznie łowi. O lipieniach nie wspomnę. <clears throat> Staram się używać przyponu, który nie jest krótszy aniżeli długość wędki. Bardzo często używam dłuższego przyponu aniżeli długość wędki. W jakich sytuacjach? Jeżeli łowię w sposób bardzo tradycyjny na suchą muchę, czyli w poprzek nurtu, w dół nurtu, to ten przypon ma mniej więcej długość wędziska, którego używam. Jeżeli łowię idąc pod prąd i rzeka jest bardzo klarowna, ryby są bardzo, bardzo płochliwe, to niejednokrotnie używam dłuższego przyponu, bywa tak, że nawet półtorej długości tej wędki. Wynika to z tego, że na płytkiej wodzie duże pstrągi potrafią się spłoszyć ze spadającej na powierzchnię linki, stąd też prezentacja musi się odbyć w taki sposób, aby mucha spadła przed żerującą rybą, a linka za. I tutaj ten długi przypon ułatwia nam to. Oczywiście samo rzucanie, sama prezentacja długim przyponem jest dużo trudniejsza. Jeśli chodzi o materiał do przyponów, które używam przy łowieniu na suchą muchę, to jeżeli muchy mają dużą wyporność, na przykład piankowce, czy też muchy C D C, i mogę sobie pozwolić na łowienie niezbyt grubymi przyponami, szczególnie ostatnim końcowym odcinkiem, to bywa tak, że używam przyponów fluorokarbonowych. Dlaczego tylko w takim wypadku? Fluorokarbon ma pewną właściwość, nim się troszeczkę wygodniej rzuca, bo jest dużo sztywniejszy. Jest yy, <clears throat> przede wszystkim mniej rozciągliwy, ale ma jedną w tym wypadku cechę, która może utrudniać łowienie na suchą muchę, a mianowicie on tonie i to bardzo szybko tonie fluorokarbon. Stąd też jeżeli mamy małą, delikatną, suchą muszkę, to bywa tak, że ten yy, przypon powoduje, że tą muchę nam zatapia. I to jest niekomfortowe. Jeżeli ja mam, załóżmy, dużego konia piankowego, to wtedy mogę sobie na to pozwolić, żeby ten przypon był fluorokarbonowy, dlatego że ta mucha ma i tak tak dużą wyporność, że ten przypon nie będzie wciągał mi tej muchy pod wodę. Natomiast i to jest jedyny wypadek, delikatne, małe, suche muszki, kiedy jeszcze zdarza mi się używać e, przyponu nylonowego albo do przyponu konicznego fluorokarbonowego dowiązuję odcinek nylonowy, żeby on pływał na powierzchni, żeby nie zatapiał nam tej delikatnej, mi tej delikatnej, suchej muchy. W każdym innym przypadku używam przyponów już dzisiaj fluorokarbonowych. Długość przyponu jest, szczególnie przy wszystkich technikach, kiedy prezentujemy nasze przynęty pod wodą na różnych głębokościach, jest to pewnego rodzaju łamigłówka, której nauczymy się rozwiązywać poprzez doświadczenie. A mianowicie, jeżeli łowię w rzece na przykład na długie nimfy, długość mojego przyponu jest mniej więcej długości wędki, mam założone dwie nimfy, to muszę uwzględnić długość tego przyponu, jego grubość, nie tylko względem ryb, które mogę tam złowić, czy też wagi tych nimf, które mam tam zawiązane, ale też tym, że cieńsza żyłka, cieńszy fluorokarbon będzie szybciej tonął. Grubszy będzie spowalniał to tonięcie. I tutaj też ta kombinacja i wyobrażenie, jak ta prezentacja ma się odbywać, jest bardzo istotne, żebyśmy sobie zawsze uzmysławiali, <clears throat> czy ten materiał spowoduje, że te muchy będą szybciej tonęły, wolniej, i tutaj musimy sobie to wszystko yy, układać. Jeśli chodzi o mokrą muchę, to też używam przyponów konicznych, fluorokarbonowych. Niezależnie od tego, czy łowię w jeziorze, czy w rzece, to, to tutaj fluorokarbon rzeczywiście jest, jest podstawowym materiałem. Przy mokrej musze rzadko się zdarza, żebym używał przyponu dłuższego aniżeli długość wędki. Przechodząc dalej, długa nimfa, bardzo podobnie, bardzo podobnie jak w wypadku e, mokrej muchy, chyba że używam do tej metody troszkę cięższych nimf. No i trzeba te nimfy zaprezentować dużo głębiej. Wtedy długość tego przyponu może się zwiększyć. Mo- może być e, taka sytuacja, że będziemy musieli z- wydłużyć ten przypon mniej więcej do długości półtorej naszej wędki, po to, żeby móc głębiej zaprezentować. Cały czas uwzględniam, że łowię pływającą linką, bo sytuacja się zmienia, o tym zaraz też kilka słów powiem w momencie, kiedy używam linki tonącej. Bo tutaj możemy zastosować też odwrotność tej kombinacji, czyli pływającej linki, przyponu i muchy, która tonie, bo tutaj waga w tym wypadku muchy powoduje to, na jakiej plus właśnie długość naszego przyponu, to jest bardzo istotne, i średnica naszego przyponu, to decyduje o szybkości tego tonięcia, czyli o samej prezentacji. Do tego dochodzi jeszcze prędkość spływu, jaki mamy, czy to jest miejsce, e, gdzie rzeka płynie szybciej, wolniej, mamy nurt, zwolnienie i tak dalej, i tak dalej. Te miejscówki, to wszystko musimy jakoś sobie uwzględniać, planując to, na, w jaki sposób, na jakiej głębokości chcemy prezentować naszą przynętę. E, W wypadku łowienia linkami tonącymi bywa tak, że ten przypon skracam. Skracam na przykład do długości metra półtorej, kiedy na przykład używam linki w piątej, szóstej, siódmej klasie tonięcia i chcę, żeby te moje muchy bardzo szybko znalazły się na znacznej głębokości. To wtedy ten przypon jest pomiędzy półtorej a między metr a, a dwa metry i e, nie ma potrzeby wydłużania tego przyponu ze względu na to, że ciężkie muchy i długi przypon to jest kombinacja, która bardzo utrudnia życie. Mam na myśli rzucanie. E, bywa tak, że ten długi przypon powoduje, że e, czy zbyt długi przypon, że mamy problem z wyrzuceniem ciężkiej muchy. Wtedy też trzeba się zastanowić, czy kombinacja właśnie na przykład w skróceniu tego przyponu nie pomoże nam w samym, w samym rzucaniu tą, tą przynętą. Jeśli chodzi o łowienie na mokre muchy linkami tonącymi, to bywa tak, że ten przypon znowu wraca do długości mniej więcej długości wędki. Tu znowu muszę wiedzieć, czy te mokre muchy są dociążone, czy nie. Muszę myśleć o tym, jak one szybko będą tonęły, w jakim miejscu rzucam. I tutaj kombinacja długości tego przyponu pozwala nam na różny sposób prezentacji. W momencie, kiedy sięgam po wędki cięższe, mam tu na myśli osiem w górę, pomijając łowienie troci, to mam tu na myśli na przykład szczupaki, mam tu na myśli duże drapieżniki, drapieżniki morskie. Bardzo, bardzo często przypon, jakiego używam, jest z jednego odcinka żyłki fluorokarbonowej, a mam tu na myśli średnicę. Nie jest to przypon koniczny, tylko jest, jest to jeden, jeden odcinek. Dlaczego jest taka e, różnica, czy też ma to znaczenie? Oczywiście w tym wypadku też można używać przyponów konicznych, natomiast w wypadku używania dużych bardzo przynęt, dużych streamerów, delikatność tejże prezentacji nie jest tak istotna, jak na przykład w wypadku łowienia na suchą muszkę, mokrą muszkę.
yy, nimfę, gdzie musimy czy też po cichutku ją zaprezentować, czy też chcemy, żeby dokładnie wpadła w miejsce, w które chcemy, żeby wpadła, aby móc tej prezentacji dokonać. Jest to troszkę pójście na łatwiznę, natomiast dla mnie już nie ma to większego znaczenia, jeśli na przykład łowię wędką w klasie dziesięć szczupaki, czy też ryby morskie, to używam przyponów fluorokarbonowych z odcinka żyłki mniej więcej o długości wędki jednej średnicy. Chyba że zaczynam łowić na przykład szczupaki, czy sytuacja mnie zmusza, żebym szukał tych szczupaków głęboko. I wtedy znowu używam linki tonącej, można ten przypon skrócić, natomiast w tym wypadku też jest to jeden odcinek tej samej średnicy żyłki fluorokarbonowej. Sytuacja, w której używam bardzo długich przyponów, to jest sytuacja, kiedy łowię nimfami na jeziorze linką pływającą, czyli na przykład metodą bazerową. Wtedy długość tego przyponu może dochodzić nawet do dwukrotnej długości wędziska. Jest trudno rzucać takim zestawem, czy też trudniej rzucać takim zestawem. Natomiast jest to technika, która pozwala łowienia lekkimi nimfami na znacznych odległościach. Zaznaczam to przy łowieniu na jeziorach, czy też bardzo, bardzo wolno płynącej wodzie. Chcemy, żeby te nimfy nam, żeby je zaprezentować na dwóch, trzech, a czasem nawet i czterech metrach. Pozwala to używać linki pływającej i ta technika, gdzie po wyrzucaniu czekamy, aż te muchy, te nimfy nam zejdą na odpowiednią głębokość. Do tego musimy po prostu używać bardzo długich przyponów. I znowu przy łowieniu jeziorowym, na przykład na streamery, przykładowo świeżych tęczaków, chcecie się wybrać na Zalew Sulistrowicki, o którym przy ostatnim spotkaniu opowiadałem, i chcecie połowić na bubisy. Bubisy są to muchy, które pływają. Odwracam teraz sytuację. Przed chwileczką miałem linkę pływającą, długi przypon, nimfy tonęły, więc teraz odwracam tą sytuację. Tonie mi linka, mam pływające muchy, dużo krótszy przypon, pociągając te muchy zjeżdżają na dół, zatrzymuję, zaczynają się unosić do góry. Pociągam, zjeżdżają na dół, unoszą się do góry. I to jest kapitalny sposób na świeże, świeże wpuszcz-, wpuszczaki, świeże tęczaki, ale w ten sposób zdarzyło mi się też kilkukrotnie łowić na wolnych odcinkach i cofkach górskich rzek i sprawdzało się to w wypadku trudnych do złowienia na przykład okoni czy też dużych potokowców. Na jeziorze okonie w ten sposób też bardzo, bardzo fajnie, wygodnie się łowi. Średnice żyłek przyponowych. Mam tu na myśli oczywiście średnice końcowe, te, do których przywiązujemy naszą przynętę, naszą muchę.
Słuchajcie, no nie za bardzo sobie wyobrażam, nawet gdybym wiedział, że lipienie biorą na duże suche muchy na szóstce, bo i tak bywa, na przykład na duże chruściki, na bobrze przez pewien okres jesienią, jak leci tak zwany cynamonowy chrust, takich przynęt używam, żebym zakładam tą żyłkę zero dziesięć, nawet zero dwanaście. Zaczynam w takim wypadku od czternastki, a w większości wypadków, kiedy łowię na duże suche muchy, pstrągi czy też duże lipienie, przede wszystkim myślę tu o pstrągach, to sięgam po, po grubsze żyłki, grubsze odcinki żyłek, które są końcowymi odcinkami naszych żyłek przyponowych. Wynika to przede wszystkim z tego, że duże przynęty przy cienkich żyłkach potrafi się to, dużo mucha potrafi się skręcać podczas rzucania i, i cienka żyłka jest dużo mniej na to odporna. Jeżeli założymy cięższą nimfę i założymy dwunastkę i chcemy rzucać na znaczną odległość, po prostu bywa tak przy małym błędzie podczas rzutu ciężar tej naszej przynęty plus prędkość wyrzutu powoduje, że w momencie pauzy zrywa nam ten przypon. Stąd też sięgam po, po, po grubsze żyłki. Ja w ogóle założy, zauważyłem, że my wędkarze w Polsce ze względu na to, że no w wielu miejscach jest słabo z rybami, zaczymy, zaczynamy, czy też od pewnego czasu zaczęliśmy łowić te ryby bardzo, bardzo delikatnie. Sięgamy po raz coraz cieńsze żyłki, coraz cieńsze żyłki. Ja Wam powiem, że w rzece, która tutaj koło mnie płynie, w Bobrze, łowiąc na suchą muchę nie zjeżdżam o tej porze roku niżej z żyłką niż osiemnaście. <clears throat> Pominąwszy to, że po prostu teraz te ryby są silne i grube i nawet złowienie trzydziestaka bywa tak, że gdzieś tam delikatnie się w tempo nie zatnie, to żyłka czternastka potrafi bardzo szybko strzelić. Dwa, wydłużam hol, jeżeli, mam jeżeli mamy cienką żyłkę, to wydłużamy tą hol, bo robimy to bardzo, bardzo delikatnie, a w lecie przy podwyższonej temperaturze dla tych ryb nie jest to też do końca dobre. Stąd też yy, używam żyłek, żyłek grubych. Yy, jeżdżąc na małe rzeczki, łowiąc na przykład yy, na suchą muchę, czy też na streamera, łowię zawsze powyżej dwudziestu. Moi koledzy, którzy regularnie w Polsce łowią na jętkę na rzekach Lubelszczyzny, Podlasia, yy, północy Polski, używają do suchej muchy czasami nawet żyłek dwadzieścia sześć dwadzieścia osiem. Pstrąg zaprogramowany na dużą przynętę, jemu taka żyłka nie, nie sprawia żadnego problemu, a bywa tak, że ten hol musi być szybki ze względu na to, że jest dużo zaczepów w tej wodzie, wody bywają, te rzeczki bywają małe i trzeba konkretnie dużą rybę jak najszybciej doprowadzić do tego podbieraka. Stąd też to jest, to jest też istotne, żebyście nie do końca też, też byli zafiksowani na Minimalizowanie średnic tych ostatnich odcinków. Oczywiście bywa tak, że pojedziecie na San, pojedziecie na Dunaj, czy też na Bóbr jesienią, gdzie lipienie zbierają sieczkę, no to trudno tam zakładać żyłkę zero osiemnaście, wtedy się sięga rzeczywiście po zero dwanaście, czasami ekstremalnie, bo uważam, że to jest ekstremalnie cienka żyłka zero dziesięć. Eee, to chyba wszystko w wielkim skrócie, co właśnie chciałbym powiedzieć Wam o, o przyponach, o tym, jak ja je używam. Jeżeli będziecie mieli jakieś pytania techniczne odnośnie przyponów, dzwońcie, piszcie, coś będę potrafił podpowiedzieć, to na pewno to uczynię. Eee, cieszę się niezmiernie, bo jest teraz ten moment na Bobrze, kiedy łowię. Łowię często na wieczorniaki, ja nie mam czas, ja nie mam wtedy czasu na to, żeby wyciągnąć aparat czy, czy, czy nawet telefon i tam nagrać kilka zdań, bo jestem po prostu wkręcony, a tego czasu nad wodą nie mam zbyt wiele, szczególnie wieczorami, kiedy te wieczorniaki bywają intensywne, ale krótko. Staram się jak najwięcej łowić. Nie myślę wtedy o, o robieniu tego, ale może mi się uda. Mam plan wyskoczenia na fajne polskie jezioro z pstrągami za kilka dni i stamtąd mam nadzieję, że uda mi się coś Wam opowiedzieć, podpowiedzieć. Może uda się złowić jakąś rybę, to na pewno, na pewno o tym opowiem, bo zbiornik, który bardzo, bardzo lubię, potwornie trudny, natomiast kryje w swoich wodach przepiękne, przepiękne ryby. Ja się z Wami żegnam. Dziękuję serdecznie za to, że jeszcze oglądacie. Dziękuję za łapki w górę.